To co, wzniesiesz toast, czy wygłosisz mowę?
Co, teraz?
Nie, na ślubie siostry. To przecież już za parę dni.
Mowa. Na same myśl mnie ciśnie w korku. Ustępy sceniczne to nie moja strona metalu.
Ja, słomciu, głowę normalnie daję, że...
Widzisz ty to? Studio filmowe Reflektor.
O!
I akcja! Cięcie!
Dobra, od początku.
O, stary, co za akcja!
Czy ty jesteś Zygzak McQueen? Zgadza się.
<laughs> Tak, to ja jestem. A to jest mój przyjaciel
Bella! Jest tu Zygzak McQueen! Słuchaj, znajdziemy mu jakąś rolę.
Nie, serio? Mnie? Do filmu chcą?
Jak ruszać w trasę, to tylko we dwóch. Grubsze awarie dzielić na pół. Tankuj, bracie, bak i wrzucaj bieg. Byle do przodu, to każdy wie.
Wow, wow! Czy ty to widzisz? O, Złomek, wiesz, kto to jest, co nie? To legendarna reżyserka horrorów, Bella Drastico.
Aha, oczywista.
I wiesz, co ciekawe? Ona używa wyłącznie prawdziwych rekwizytów, czaisz? Wielkie gumowe potwory, żadnej animacji ani cyfrowych efektów.
Co to ta animacja?
No po prostu taka technologia, że film wychodzi z komputera. Coś w tym stylu.
Zygzak McQueen, tak?
Ej, niech zagra szeryfa Harnasia!
O tak, proszę. Gość, którego obsadzili, to kompletne drewno. Załatwione. Gościnnie wystąpi u nas gwiazda.
<laughs> Ale będzie ekstra.
O, ale chwila, bo ja nie chcę nikogo wygryzać z roli.
Za późno, tamtego już nie ma.
Zniknął, wyparował.
No, jak tak, to tak.
Dawaj im pokaż! <laughs>
Ktoś mnie nauczy roli?
Nie, jest łatwa, jedna kwestia.
A, tylko jedna?
Les, weź daj jego kwestię.
Nie patrz na mnie.
Nie, to nie, ale wiesz, ta kwestia to...
Ta kwestia to nie patrz na mnie.
A, może bym powiedział coś takiego jak...
Twoja kwestia to nie patrz na mnie!
Mój kolega wyglądasz ekstra.
Wstęp tylko dla ekipy.
Inwazja pożeraczy mózgów, scena 10C, ujęcie pierwsze.
Akcja!
Jego wnętrzności zostały zastąpione zieloną galaretą. Przez kogo?
O, nie patrz na mnie.
Ach, cięcie. Mnie. Normalnie. Nie patrz na mnie. Okej? Jasne?
Aha, okej, już kojarzę.
Inwazja pożeraczy mózgów, scena 10C, ujęcie drugie.
Akcja!
Nie patrz na mnie.
Cięcie!
I trzecie.
Nie patrz na mnie.
Cięcie!
Czwarte.
Nie patrz na mnie.
Cięcie, cięcie, cięcie!
Ujęcie 37.
Nie patrz na mnie.
Może być. Kręć dalej.
Glut jak lód! Przepraszam.
Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. A zdziw się trochę, dobra?
A, żeż.
Ej, nie łam się, mordka. O, zalukaj. Jestem z planety Zimzop.
Złomek.
A co powiesz na tego gościa?
Jak uważasz? Ja już się godzę na wszystko.
Przepraszam. Zagrasz zagubioną sierotę w kleszczach lęku?
Kto? Że ja?
Śmieszny jesteś?
Ale śmieszny, że haha, czy śmieszny, że strach?
<laughs> Coś czuję, że dasz radę.
Jesteś w stanie opisać, coś widział?
Nie wiem, co to było, ale jego wzrok mnie przeszył. A jakby tu dać coś tak bardziej ala... To był mózg na kółkach z gębą pełną zębów do pasa. Hehe, co miałem robić, panie władzo? O dowodzik poprosić?
To lepsze! Gdzieś ty się uchował, mój ty holowniku komiku?
Uuu, <laughs> ty naprawdę, wow, masz jakiś taki dryg do tego grania, naprawdę.
Coś tak jakby... Niech no spojrzę. O, ten jest w porządku.
<laughs>
O, patrz, tutaj jest!
Jest dla ciebie inna rola. Wygadany, szalony naukowiec.
O, dzięki wielkie, już zaczynałem się martwić.
Każdy głupi zagra tego ciołka z łopatą, a ta postać to jest ktoś. Musisz ją tylko podrasować.
Nocą na cmentarzu widziano światła. Drugi raz.
Wiemy coś w ogóle o tych istotach?
Dajcie mi na 5 minut, to tutaj ohydne truchło pana galaktyczne. A zaraz się okaże, kogo zeżarło wczoraj na obiad.
Mówiłam, że on się sprawdzi.
No, już naprawdę.
Genialny naturszczyk, nieoszlifowany diament. Zagrasz każdą rolę.
Co to jest? Co ja taki niebieski?
Wiesz, ta rola naukowca ciebie niegodna.
Dlatego wybraliśmy cię teraz na prezydenta.
Co, mnie? Na prezydenta?
Tak, i masz wolną rękę. Sam sobie napisz mowę.
Ło, a to mnie zaszczyt klepnął.
Ech, no weźcie, czemu mi tak słabo idzie?
Co ty się pultasz jak walec po błocie? Ja tu se muszę mowę spłodzić.
Złomek, nie będę ukrywał. Byłem pewien, że to ja będę dobry w te klocki. Nie sprawdzam się.
Zygzuś, ty jesteś dobry we wszystko insze. Weź byś może zostawił to i owo dla reszty ludności, co? Poza tym i tak rządzisz jako ćwierć mózgowy mundurowy.
Ach, dzięki, ale on wcale nie miał być ćwierć mózgowy.
Oj, sorcia.
Złomek, zachowałem się jak ćwok. Od dzisiaj będę lepszym kolegą, okej?
Oj, co złego to nie ty, mordka.
Wow! A to co?
Siwy dym.
Co tu jest grane? Wszystko pozmieniali. Przepraszam pana.
A wy to kto?
Ja jestem szeryf Harnaś, gołębiego serca, stróż porządku i litery prawa.
A ja jestem pan prezydent USA i caluszki Ameryki.
Aha, to wy.
Aha.
Produkcja poszła już w inną stronę, zmiana koncepcji. Dlatego też zdajcie kostiumy w garderobie i ten, no, szczęścia życzę.
To nas wykulkali jak w tokarce.
Że co?
Złomek? Zygzak!
Ivy? A ty skąd tu, czego?
Cześć, Ivy! Wyglądasz ekstra.
Będzie cyrk w telewizji?
O, w cyrku było wspaniale, ale wyobraźcie sobie, że zostałam odkryta i dostałam rolę w filmie. Niewiarygodne, co nie?
No, to się nie zdarza w ogóle.
To co, nie będzie kosmohorroru?
A, zdaje się, że to była jakaś katastrofa. A teraz kręcą musical.
A to ci nabiał.
A wy za kogo jesteście przebrani?
Ja nic nie wiem.
Za nikogo.
Playback start!
Ojoj, już zaczynamy kręcić. Słuchajcie, lecę. Fajnie was widzieć. Trzymajcie kciuki.
I akcja!
Mózg mi zaczyna gnić i coś chętnie przekąszę. Coś, coś, coś chętnie przekąszę. Lepiej stąd wiej, zanim cię zjem, bo inwazja aut zombie nadjeżdża i trąbi, roztańczymy was, więc pora się bać.
I się urwało koryto w szom biznesie.
Ale widzisz, Złomciu, nie słyszałem twojej prezydenckiej mowy.
Mowy? Jakiej mowy?
No prezydenckiej mowy mówię.
A tej? No...
I akcja!
Jako pan prezydent zawołuje wszystkie auta tego świata, aby się powstały przeciwko niegodziwej UFO inwazji i rozmiażdżyły kosmicznego opokanta. Bo albowiem może inaczej być tak, że zaraz nas wszystkich zeżrą. <laughs>
Genialnie! To koniec?
No nie, dopiero się rozkręca.